No to O kurde, czekaj.
Musi...
<laughs> O, już dałem ready od razu. <laughs> Bez ustawiania czegokolwiek. No dobra. Spróbujmy to zrobić taktycznie. Tak jak lubię. A nigdy nie znajdziesz tych stateczków.
No, ja wiem, że nigdy ich nie znajdę. Tego się właśnie obawiam najbardziej.
Liczy się czysty skill. Dokładnie tak.
Ty masz po prostu mniejsze statki, dlatego masz łatwiej.
Może tak. Mam dwa małe. A ty też masz chyba dwa małe. Delta, witaj nasz widelec.
Dobra, uda się albo się nie uda.
Witaj Skate.
Zobaczymy. No i znowu eybi zaczyna.
No, pierwszy raz zaczynam. Nice. Dobra.
Dobra, dawaj. No.
Mina. Nie, to też masz dwie dwójki, więc tak naprawdę gadasz głupoty.
Jak zwykle. Totalna amatorka.
Gadasz głupoty. Tego Gloriato, siemanko.
Dobra. Czas się tu trochę przyszpącić, że tak powiem.
Jak coś, moderatorzy, to banujcie, jak ktoś będzie pisał pola. Aha, sam przyszpąciłeś miną. Dobrze.
Dobra, i teraz będę strzelał. No nie wiem, tu se strzelę. A tym razem się upiekło.
Cały czas nagrywam. No, może i się upiekło, ale co się upiecze, to nie uciecze, jak to mówią. <laughs>
Dobra, dawaj.
Dobra. Aj, miss. Tylko miss jakiego państwa? To jest dobre pytanie. Dawaj, Bladeuszu.
No już, myślę, myślę.
Musisz pomyśleć. O, widzę, lecisz w miny.
Ta, lecę w mroczną taktykę minostawiania.
Tak zauważyłem, że te miny wcale nie są jakieś super.
No, są takie, wiesz, od biedy.
No, takie mech mocno. Ale za to sonar. To jest dopiero impreza. Uuu, trójeczka. Ale nie tym razem. Mogą być też to miny.
Nie tym razem.
Ale jest duża szansa, że coś tam trafia. O, 4, widzę, tam podstawiłeś minkę. <laughs>
Co? Na pewno nie. Jak zwykle się za dużo.
To jakoś tak się podwyższyła ta cyfra. No nie!
O, jak zwykle.
Najgorzej. A, czyli ty teraz poszedłeś taktykę, kurde, że ja tam też teraz ustawiłem swoje stateczki, tak jeden od tego.
Jak się okazuje, miałem rację.
No ale tylko jeden. Lepiej, żebyś w tamten róg nie strzelał. Nie ma sensu. Kurde, ale że...
Jak gałgan totalny.
Ja pierdzielę, nie wierzę, no ale przykre.
Jak totalny gałgan.
Dobra, zrobię tak po prostu. O kurde, Bela.
O, dobra, nic się nie stało. Który to jest statek? A, ja już nie mogę strzelać, no tak. No dobra. To graj. Co zrobisz?
A sprawdzę, czy tutaj coś jest.
To sprawdź.
Uuu.
Zaledwie 3 pola.
Zaledwie 3 pola. Ciekawe, eybi. Ciekawe.
No, ciekawe, ciekawe. Co tam może być? <laughs>
No właśnie.
Na pewno nie miny. <laughs> Nigdy bym ci tego nie zrobił. A widzę, że ty za to <laughs> lecisz, kurde, z kolejną miną w obrębie tego sonara.
No tak, no a co tam będę się Znaczy co?
<laughs> Twoje ulubione zajęcie. <laughs>
Jaka mina w obrębie sonara? Nic takiego nie ma.
Aj, widzę, widzę. Sobie nie myśl na tym małym tym.
Dobra, dobra, Kalica, skończymy rundkę i ten. Migo Patryko, dzięki za subskrypcję.
A, to jest piąteczka, no dobra.
No.
Piąteczka. Chuć.
Piąteczka ci się udała.
No dobra, co by to teraz zrobić? Tam miny poustawiałeś. Pytanie, czy tam jeszcze jakiś statek jest. Nie, tutaj strzelę może...
No nie wiem, może...
Nie, dobra, czyli tam są chyba 3 miny. Tak mi się wydaje. Mogłeś to kurde zrobić, tak zaminować ten teren. I teraz ja nie wiem, czy tam są. Bo jedną strzeliłem, to chyba są 2 miny tam.
Nie wiem.
Tam jest jeszcze jakiś stateczek.
Może coś tam być, nikt tego nie wie.
Tam jest jakiś stateczek, wydaje mi się, bo jedną minę trafiłem, a ty tam 3 postawiłeś miny.
Dobra, poczekaj, muszę teraz ten pomyśleć. No dobra.
Ajajaj.
Dobrze.
I pomyślał.
Trafiony. I pomyślałem. O, jeden się zmniejszył, jeszcze jeden jest obok. Pewnie tu.
No nieźle.
To jest czwórka? Albo tak zwany... Nie, musi być czwórka.
Nie musi.
Nie, co to jest?
<laughs>
Poczekaj, jak bydlak? Ale bydlak nie. Mam dysonans. To jaki? Poczekaj, bydlak? Przecież bydlak nie może być, bo nie ma nic. Co jest grane?
No przemyśl to.
A, bydlak na w dół idący. Dobra, widzę teraz.
<laughs> Jaki bydlak, to jest rakieta.
Dobra, teraz widzę.
<laughs>
Dobra, zwał jak zwał. Sprawdzę, czy tu coś jest. Tu niczego nie ma. Okej, czysty teren.
Tu nikogo nie ma. No dobra. No to co? Zróbmy to tak. Mina. Ale to stateczek.
Masz ty...
Ajajaj!
O, jaki farcik upolowany.
No nie.
Ale ogólnie zauważyłem, że ten, jest bardzo ten, jak to nazwać? Ty masz lepsze chyba te buildy, mam wrażenie, mimo wszystko.
Myślisz?
O, takie masz?
Nie, no mam jednego takiego potężniaka też na 5, tak jak ty.
No.
Dobra, pytanie, czekaj, który to jest? Może być tutaj. Nie. Kurde, który to jest? Bo to nie ten.
Czekaj, to... A, to może być w dół jeszcze. Dlatego dwa.
A ja coś dostaję za zatopienie, czy nie?
Dobra, to już wiem. Nie, to nie dostajesz nic. Jak trafisz mój statek, to ja dostaję jeden punkcik. I ty jak ja trafię twój, to też dostajesz punkcik. Do wydania na późniejsze umiejętności.
Mhm.
<laughs> Tak, nie trafić.
No nie wyszło.
Ja widzę, że jest zbugowane, bo trafiłeś tę samą część, która była już wcześniej trafiona i dostałem znowu punkt.
A, no to bez sensu. Dobra.
No.
To może być... To chyba może być zgięty. To musi być zgięty. Najgorzej, że może być chyba w każdym kierunku.
Może. <laughs> Ale nie w ten kierunek.
No właśnie. Ale nie w tym kierunku.
Dobra, no to co? W takim razie musi być w dół. Dobra. Zatopiony!
No tym razem ci się udało.
Dobra, jeszcze dwa najgorsze zostały. No dobra, no to co? Bombardowanie! Oj, nie, mina.
<laughs> Jaki lamus.
A, spokojnie. <laughs> Nic strasznego.
Ale tak,
Dobra, teraz na pewno nie postawiłeś tam w tym rogu. Kurde. To ciężko będzie znaleźć te kurde trójkę i dwójkę. Czyli dwie dwójki w sumie. Kurde, belka. No i trafił.
trafiony, zatopiony.
Zatopiony, tak, niestety, nie po Bożemu. <laughs>
No, dobra. Tutaj nie ma.
Nie ma. Dobra, no to co? No tutaj jest mina jeszcze. To nie ma sensu. Trójka i dwie dwójki. No wszędzie mogą być. Spróbujmy tutaj po prostu i jakiś sonar. Może użyjemy od razu. Zero, dobra, tutaj nic nie ma. W porządku. Gdzieś tu musi być. Tutaj jakiś chociaż jeden. Niedobrze.
To równie dobrze może być mina twoja gałgańska.
Może być, może. Ja bym nie sprawdzał. Nie warto.
Sprawdziłem.
No i coś nie trafił, taki jesteś właśnie. Dobra, strzelimy tutaj.
Tak jestem.
I teraz tutaj użyjemy sobie sonara. O, jakaś dwójeczka tutaj się kryje.
Co?
No dobra.
Nonsens. Skąd taki pomysł w ogóle?
<laughs> Już widzę, jak to będziesz zaminowywał. <laughs> Powiedziałem, że tutaj zaczną wlatywać miny. Musiałeś zaminować teren, żebym sobie nie myślał.
Co? Jaki teren musiałem zaminować? Nic bardziej mylnego.
Dobra, coś tam trafiłem. Tylko pytanie, czy w lewo, czy w prawo. No 50-50. No nie trafiłem.
No dawaj.
Tak bardzo bez sensu.
No i nie trafił. <laughs> Tak szukasz, kurde, tego statku, nigdy tego nie znajdziesz.
No nie trafiłem. No znajdę, nie znajdę, no wiesz jak jest, co nie?
No wiem, no wiem. Wiem jak jest.
No <clears throat> znowu wygra ze mną przez oszukiwanie.
Nie no, może moja postać jest rzeczywiście trochę lepsza niż twoja.
Jest, masz lepszą postać jak nic, no.
To jest dwójka, git. No dobra. No to teraz gdzieś na górze. Tutaj sobie strzelę. O! Chciałem sonarem, ale widzę, nie muszę. No dobra.
No mówię, no oszust jak się patrzy, co nie?
Kurde. Ha, proszę cię. A gdzie miałem inaczej sonarem walnąć?
Masakra.
Miałem jeszcze jedną miejscówkę, gdzie mogłem sonarem walnąć.
Myślę.
Oho. No nieźle.
Czyli tutaj się ukryłeś, cwaniaku.
No nie, najgorzej.
Dobra, jednego mamy z głowy.
Ajajaj.
Czyli tu raczej nie dał, to gdzieś tu pewnie.
Jeszcze kurde mam czas. Tutaj? Dobra. To jest dwójka czy trójka? Trójka. Kurde, i teraz może być w każdą stronę. No zacznijmy od torpedy. Zostało mi tutaj. Będzie jeszcze, no nie, no ta dwójka akurat może być wszędzie. Tutaj może być dwójka, tutaj gdzieś może być ta dwójka. No nie wiem, jeszcze tutaj. Unlucky. Dobra. Tutaj. Kurde, niedobrze. Dobra, spróbujmy. Warto od czegoś zacząć.
Ła, no niestety.
Zacznijmy może od sprawdzenia tutaj, czy może nie ma jakiejś tej dwójki. Jest jeden. Dobra, ale tam może być mina. Zobaczymy. Warto spróbować. Gorzej z tą trójką, bo to ona może być wszędzie.
Na bank to będzie <laughs> skończy się tak, że to będzie mina i tyle. I tyle z tego.
<laughs> Tyle okrążania tego stateczku.
Albo tu jest taki ten dół. A nie, poczekaj, ja źle a nie, no tu mógł być akurat. Masz rację. Tu może być chyba, no. Chyba wiem, gdzie może być, jeśli coś tu jest.
Tyle okrążania.
To jedyna sensowna opcja. Dobra, postawmy ci jeszcze...
No dobra.
No jeszcze mina, kurde.
Dobra.
Gdzie też tę minę postawił? A pewnie ktoś z tych. Ajajaj. Tutaj? A! No czyli 50-50 mam, no. Ale też ci postawię. Aż tutaj. Zobaczymy, co tutaj wykombinujesz. No nie, no teraz mam 50-50 też, że minę trafię. Ale unlucky.
No widzowie, no to tutaj nie może być.
<laughs>
Czyli cały czas miny wyładowałem.
Nie, no jest jeszcze jedna szansa przecież, o co ci chodzi.
No.
Ale dobrze, nie, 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 jest w porządku.
Dobra, trochę takie to naciągane, ale sprawdzę tu. O proszę.
No proszę.
Coś mamy.
Dobra. 50-50. Jest, dobrze, uff. No i zostaje dwójka. Dwójka, gdzie jest ta jedynka. Także to jest mina i leci w chuja. Kurwa.
Nie wiadomo, no.
Ajajaj. No strzeliłem pomiędzy, tam teraz może być tutaj, może być tutaj. No kurde.
Tak, to są nowoczesne statki.
Ech. A nie, czekaj, przecież ja lecę, kurde, tam jest mina przecież i to mi złapało tutaj.
Musi być tu chyba. Tu, tu.
Jeju, tam przecież jest mina.
Tu? Raczej ta.
No ale zrąbałem. Nie no.
No i koniec.
No i złapał.
Mamy to!
Ajajaj, niestety.
Twoje szachmety się skończyły, eybi. Patrz teraz na to. Fatality!
O, fatalnie.
Udało się. Zwycięstwo! Uczciwość w końcu zwyciężyła! Victory!
No zrobił, zrobił. Gdzie miałeś tą dwójkę? Tam w rogu jakąś schowaną.
No to zobaczysz. W rogu miałem. A ja nie widziałem, a nie, ja w sumie ten.
Ajajaj.
Ładny, ale fajne z tymi dodatkami, z tymi umiejętnościami.
No, no, nie, no fajne, no.
Zmienia całkowicie grę. Dobra, na nexta zagramy. Chodź na tego Hunter Storage'a, zagramy sobie trochę.
Dobra. Niech będzie. Dobra, powiedz Bladeuszu.
Ponieważ dziś zagramy na nowej mapie!
Ua, co dla mnie przygotowałeś, Bladeuszu, dzisiaj?
I gram też nową postacią, która ma pewnie nowe ultra umiejętności, ale nie wiem jakie, bo nie gram pierwszy raz tą postać. Patrz jaka mapa.
Rzeczywiście widzę jakąś arenę taką inną, no.
Dawaj, dawaj, startuj. Startuj!
Niech będzie, ale dziwne.
Patrz na to! Nowa mapa w statkach, widzowie. O bogowie.
Ja.
<laughs>
<laughs> Nowa mapa w statkach.
Nowa mapa.
<laughs> Nie wierzę.
<laughs> Nowa mapa. I co? A nowa mapa.
Mocne gówno. <laughs>
<laughs>
Nowa mapa. No, chyba w statkach najprościej robi się nową mapę. To jest akurat. Myślę, że nawet ja sobie w kreatorze bym poradził, żeby zrobić nową mapę, no.
<laughs> Nowa mapa. Nowa mapa, eybi.
Mocne gówno.
Oj, mocne, mocne.
Dobra, dawaj ready w takim razie.
Nowa mapa. Poczekaj chwilę.
Myślałem, że jako swoja postać masz jakieś nowe abilitki.
No eybi, może mam, może nie mam.
<laughs> Czyli masz.
No.
<laughs> Tak też może być.
Może mam, może nie mam, nie wiadomo.
No, ustaw jakoś bezpiecznie.
Dobra, ale może zobaczymy to. Dobra, ja mam tak, uwaga, mine, so... A nie, to jest chyba sal, chociaż nie, dobra, to ostatnie...
Masz tego ostatniego zawsze chyba, każda postać ma inny.
Ta. Ta, mam czyli coś innego jest. Dobra, i ja zaczynam.
O, zaczynasz. No dobra, strzelaj, Bladeuszu.
Dobra, ta, jest coś innego. Kurde, nowa mapa.
<laughs> Nowa mapa.
No, tym razem się upiekło.
I nietrafiony.
No, mogę postawić minę. Ale czy chcę minę stawiać?
Dobrze, postaw, nie ma problemu, możesz stawiać minę gdzie tylko zapragniesz.
Nie, na razie nie stawiam miny. Dawaj, strzelaj, eybi.
No dobra, strzelam. Aha.
No ty, <laughs> haha!
<laughs> Ja się stawiam.
Jak lamus. Tyle ci powiem.
Witaj, dobra, siemanko.
Dobra, poczekaj, to muszę zrobić teraz coś całkowicie innego.
No dawaj, pokaż, na co cię stać. Pokaż, jak bardzo potrafisz nie trafiać.
Postawię minę.
<laughs> Oho. No i postawił.
Dobra, i teraz będę strzelał. I myk!
O, co jest?
I trafiony!
Co za typ?
<laughs>
Nie wiem, no zobaczymy jakieś nowe gierki ekipowe pewnie zagramy.
O, tym razem się upiekło. Ale już niedługo twoje statki będą moje.
No i masz jeszcze dużo możliwości. Dobra, ja w takim razie się nie pierdzielę w tańcu. I cyk! Bomba O kurde, mis. <laughs> Oj, oj, oj. Może tutaj?
Niestety.
Też nie. Kurde, gdzie ty masz te statki? Ty nic tutaj nie ustawiłeś?
No, nowa mapa, nowe możliwości, eybi, jak to się mówi, co nie?
No. <laughs> Nic tam nie postawił, co za typ w ogóle.
Dobra, wiemy, że tu masz jeden statek.
No i zestrzelił.
I yeah!
I to dwójeczkę. Ale źle, ale to zrobił.
Dobra. I trafiony!
Nie!
Ale nie zatopiony.
Ajajaj.
Ktoś tu jest mądrzejszy niż duża pomarańcza.
Ajajaj. Trafił jak bomba w kompocik.
Tak, trafiłeś.
Dobra, to tutaj. No co jest? Gdzie są twoje te statki?
Nie tym razem.
Dobra, sobie zeskanuję chociaż.
<laughs>
Jeden? <laughs> No przecież to jest nieprawdopodobne.
No. A jednak.
<laughs> Jeszcze to powinna być mina.
Dobra, to tak, to wiemy. A co to jest? Select 5 celów, choice. Dobra, to ten. Co, jak to mam zrobić? Jak to działa? O! O kurde, ale to jest ten, dobre.
No to dawaj, puszczaj.
Ale witaj, piekło.
Tu, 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 tu.
O kurde, ale zrobił salwę. I trafił!
Salwa! <laughs> Ale patrz, zbudowałem znowu, no.
Co za typ, nie wierzę. No nie da się przecież z nim grać. Widzowie, widzowie, to jest niemożliwe. Dobra, no to tutaj sobie postrzelam trochę. No nie, <laughs> tutaj też nic nie ma, no przecież to jest jakiś żart. Dobra, skan. Tu musi coś być więcej. Dwa, no dobra, coś tam jest.
No, coś tam jest, eybi. Coś tam jest, fakty.
Ajajaj. Ale jak leci, jak leci.
Dobra, dobrze.
Niedobrze.
Teraz tak, w dół.
Jeszcze minę tam postawił, co za typ. No nie no.
To pewnie jest krzyżowy albo prosty. Dobra, spróbuję prosty.
No, nigdy tego nie wiesz.
A jedna, albo bydlaczy.
Aj, aj.
Nie, jednak tak zwany statek prosty.
Bydlak.
Prościoch, inaczej.
<laughs> Prostak. <laughs>
Prostak, co nie?
I nie trafił. No dobra, no to co? Nie ma co się opierdzielać w takim razie. Lecimy z bombą! <laughs> Nie, no to jest żart jakiś.
Jak lamus. <laughs>
Niemożliwe to jest. Jeszcze mina, nie! <laughs> Nie trafię nic!
O, nic nie trafione.
<laughs> To jest jakiś żart.
<laughs> No.
No nie no. Jeszcze kolejną dwójkę mi zdjął.
O, eybi, eybi, wiele musisz się nauczyć.
Po prostu mnie długo nie graliśmy w statki, a ty pewnie trenowałeś z Nexe.
Tak mi się wydaje. I myk!
No przecież to jest niemożliwe.
Trafiony!
Jesteś niemożliwe po prostu.
No, może niemożliwe staje się możliwe!
Co za dramat. Bladii po prostu poszedł na kurs statków.
Tak, poszedłem na kurs statków.
Tutaj strzelę. O, w końcu coś trafiłem.
A, udało ci się.
Tego, który to jest statek? Ten do góry.
Kurde, eybi staje się coraz potężniejszy.
Dobra.
Musimy go zatrzymać!
O, zatopiony!
Niedobrze.
Dobra, co ty tu jeszcze masz? Możesz tutaj mieć jakiś statek. A, nie masz.
Nie tym razem, eybi.
Ajajaj. Tylko jeden zatopiłem z tych wszystkich statków.
Dobra, nie mam wyboru.
Salwa?
Salwa.
Nie, tylko nie to! Ogarnij się troszeczkę.
Chodźmy.
<laughs> Nie używaj tej salwy. Pomyśl o dzieciach.
Poczekaj, muszę w ogóle pomyśleć, bo to masz teraz inny rodzaj tego statka.
<laughs>
Możesz mieć albo by dlaczego. Ej, ale w sumie poczekaj, bo to nie ma sensu, żebym teraz używał salwy.
Bydlaczy statek.
Nie, wiecie co? Nie ma sensu, bo musimy dowiedzieć się, co on tu ma.
<laughs> A, nic bardziej mylnego.
No. Dobra, przeoszczędzę. Bo chodzi o to, że jeśli on ma tutaj Ale jakby miał bydlaka, to musiałby być w tą stronę.
Nie wiadomo, w którą stronę jest ten bydlak. <laughs>
Nie wiadomo.
O, tutaj jest jeszcze jakaś jedyneczka. Pytanie, gdzie jest ta jedyneczka? Może być tutaj. Nie ma, kurde, nie.
Nie tym razem.
No dobra, trzeba coś tutaj wykombinować w takim razie.
Trzeba.
Dobra. A, widzę, ty też minujesz.
No tak, no trzeba tutaj zabezpieczyć teren. Gdyby miało być mega niebezpiecznie.
To prawda.
Mhm, dobra. Nie no, to musi być trójka, no bo gdzie by się zmieścił bydlak? To musiałby być tu albo tu.
Jest wiele możliwości. O kurde, no i trafił. <laughs> No nie!
Dobra. I teraz mamy przewagę, bo wiemy, że polujemy na najmniejszy statek. I nie ma wcale tak dużo miejsc, gdzie mógłby się zmieścić.
No, ale dramat. Ale farciarz.
Mógłby się zmieścić tutaj na przykład. Mógłby się zmieścić tutaj na przykład.
Jest wiele miejsc, gdzie bym mógł się zmieścić.
To dajmy go tu. No tu by nie mógł się zmieścić.
Bydlak jest bydlaczy, ale wystarczająco, żeby się zmieścić.
Gdzie? Tu mógłby się teoretycznie zmieścić. Tu, ale to takie naciągane byłoby mega. Nie no, musi być tu prawdopodobnie.
Witaj, Goloriado, siemaneczko.
W sensie może tu jeszcze czegoś... Tu, tu. Dobra, postrzelam.
Nie ma takiej możliwości, Bladeuszu.
Myk!
To na pewno tutaj, no nie!
Salwa!
<laughs>
<laughs> No niestety.
Co za typ.
Tym razem przegrałeś w tę bitwę w statki, AB.
Jeszcze nie przegrałem, dalej mogę wszystkie trafić. To jest ten moment, w którym robię to wszystko w jednej turze.
To dawaj, atakuj!
Strzał!
Uuu.
Dla niektórych dostatek.
Dobrze mu poszło.
Tutaj, tutaj i tutaj i tutaj. Dobra.
No, tym razem się udało, AB.
<laughs>
Pokonałeś mnie, ale czy teraz pokonasz pozostałe statki?
Dobra, <laughs> została trójka i dwójka. <laughs> No to tutaj! O, trafiłem. Czego pytałem, czekaj, czy to jest trójka czy dwójka?
No i mnie rozjuszył.
Dobra, tutaj pójdę. Kurwa, nie!
No i przegrałeś.
No i gorzej, zostałem pokonany przez brutalnego Bladeusza.
Tak, przez brutalnego Bladeusza.
Witaj, horda, siemanko.
Patrz, jak twój potężna rakietostatek się topi.
Nie! Najgorzej, moja potężna rakieta, wszystko by się udało, gdyby nie to.
I zniszczony! O bogowie, jaka to była walka!
A tak dobrze szło.
No fajna nowa mapa, co nie?
A, to była dwójeczka, myślałem, że trójeczka to jest. Kurde.
A, fajna nowa mapa, no.
Pokonał mnie własną bronią.
Dobra, rematch, ale poczekaj, to będzie ta sama mapa? Czy to ten?
Chyba tak, wydaje mi się, że tak powinna być.
A zdaj rematch, zobaczymy.
Dobra. Kończymy odcinek w ogóle, elo.
Nie, można ustalić, dobra.